A wyjdziemy z tej szafy?
Daj skończyć. <laughs>
Should I retreat the house? Over. I see the ghost! I see the ghost! Oh the god! Oh god! Oh god! I'm gonna die! Oh fuck me!
Hej kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem S4TNUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Phasmophobię. Moi drodzy, szukamy w dalszym ciągu kolejnych duchów, kolejnych wyzwań, kolejnych wrażeń. Tak więc jeżeli ten odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zachęcam do subskrypcji i udostępniajcie, gdzie się da. Niech tylko ludzie się dowiedzą o istnieniu tego kanału. A teraz, moi drodzy, polujmy na duchy.
Ja pokaż.
Zapraszam.
Everyone. Nancy Thompson. Thompson, Thompson. Thompson. Nancy Thompson. Nancy Thompson.
Dobra, działamy z tematem.
Nancy Thompson. Puuu. Elo, elo.
Ja tu od razu czujniki dźwięku rozstawiam.
Siema.
Pamiętajcie o brudnej
O.
Dobra, dwa czujniki dźwięku rozstawione. Jeden w salonie, drugi w piwnicy.
Nancy Thompson, where are you? Nie odpowiada, gówniak.
Mówię, dwa czujniki dźwięku są rozstawione, jeden w piwnicy, jeden w salonie.
korki. A nie, to nie korki.
Korki wyjebało. Ale to ten, przeciążenie chyba.
Nie, zgasiła. Nie, to nie korki, po prostu zgasiła światło.
Był ktoś z was przed chwilą w piwnicy?
Nie, ja... Tak, ja włączyłem prąd i ten.
Tak, ja. A, dobra.
I wywaliło korki.
To ja byłem przed chwilą w piwnicy. Sprawdziłem każdy pokój pod względem temperatury i na razie nic nie ma ducha.
Dobra, ja kolejne czujniki dźwięku daję do kolejnych pomieszczeń.
Ale chłopaki, byliśmy do niej jak policja, no to ona już pewnie tam pod łóżkiem siedzi. A to jest takie małe mieszkanie, myślałem, że trochę większe jest.
No
Takie na solo w sumie.
to jest mieszkanie z tego, z tutorialu.
Ktoś włączył radio?
Tak, ja.
Chcesz posłuchać muzyki? Korki.
Odpalone.
Korki widzę.
Dziwne, korki wywaliło, a telewizor działa.
Nie, korków nie wywaliło, po prostu znowu wszędzie światło zgasły. Coś duchu
Gadać do mnie nawet nie chce, no.
lubi się bawić. O, a tu obrazy spadły z tego, co ja widzę.
Nancy Thompson, where are you? Siema, w szafie siedzisz może, nie?
Coś jej nie ma.
No, jakaś taka mało gadatliwa. Dobra, czujniki porozstawiane, bierzemy teraz ten. W piwnicy nie ma nikogo, a w piwnicy jest dźwięk. Jest w piwnicy.
Wchodzimy do piwnicy. Gang na piwnicy.
I proszę, i to jest ten profesjonalizm, a nie.
W piwnicy nic nie ma. Temperatura spada.
Ale poważnie, na mapie nikogo nie było w piwnicy, a w piwnicy był dźwięk, nie?
No nie wiem, ten...
Duch śpi. Co jest z tym duchem nie tak? Naprawdę.
Brał ktoś ultrafiolecik?
Idę po kamerę.
Korki. Z kim ja tu idę?
Ze mną.
Korki są w garażu. Ile czasu nam zostało? Zostało nam coś?
Podejrzewam, że już mamy dawno po czasie.
Jeszcze 18 sekund.
Korki odpalone. A ducha nie ma.
Zostawiłem kamerę.
Ducha tak jak nie było, tak i nie ma.
Może to jest ten z tych nieśmiałych.
To może być.
A ja... Weźcie kamerę na głowę potem, jak będziecie...
Pamiętam, że z tych z nieśmiałych to był jinn.
Bardzo możliwe. Zaraz się wszystkiego dowiemy.
Ej, zgaście światło w salonie.
No masz, korki ci wywaliło. Chciałeś, coś ci zgasiłeś. Będzie zgasił. Basement. Piwnica. A Nurse robi?
No mówiłem właśnie, że w piwnicy coś się dzieje.
Jakiś nam wrócił. Tam jest...
Ale nie, teraz w piwnicy jest ten.
Ale tu... Ale Nurse sery było coś.
Co ty tam robisz w piwnicy? Wirus, co robisz w piwnicy?
Rus.
Kamerę rozkładam.
Tak trzeba dać pokój 10 stopni, bo mamy tak...
W pokoju dziecięcym ja rozstawiłem czujnik ruchu. Znaczy czujnik dźwięku, sorry. Halo, halo.
Halo.
Halo. Na kamerach nic nie ma.
Drzwi gdzieś.
Drzwi gdzieś coś się ruszało.
Chodź ze mną. Tak, słyszałem też.
My tyle... Piątka jest.
Ale gdzie?
Chodź, do garażu.
Na activity piątka o tym wiedzieć.
Ale gdzie jest ta piątka? Czy to ogólnie aktywność jest na piątce?
Tak, o tym wiedzieć.
Ja już myślałem, że o EMF-a chodzi.
Nie zjadła go. Aha.
Jest brudna woda w zlewie.
W którym miejscu?
Przy wejściu. Przy wejściu do domu.
No to ona będzie... No to ona będzie przy tym wejściu w takim razie, gdzieś tutaj gra. Aparat. Trzeba zdjęcie.
No ostatnio w ogóle jak grałem, to chyba nawet jak solo grałem, to ten... To właśnie duch był tutaj w tym kiblu.
Panowie, chodźcie, trzeba filmik montować.
A, coś takiego było.
Chodź. Chodź. Chodźcie, zmontujemy film, chodźcie. Trzeba komputer odpalić. Montujemy? Ktoś pamięta login?
I będzie pornus.
No właśnie nie.
Dobra,
Hasło to hasło zapewne. O, i znowu to.
Standardowo. Admin.
Jest małe
Zamknę.
Jest, to małe dziecko biega, widziałem.
dziecko tutaj, za Satanusem.
Widziałem to przed chwilą, widziałem i się prawie zesrałem. <laughs> No nie.
Chciałem to.
Masakra, co to jest? Jakieś takie małe dziadostwo.
Chciałem to. To było przede mną.
Jest odcisk palca na szafce tutaj.
Gdzie? No to
Ja idę, nie chcę, nie.
Ktoś ma UV?
Ale się obsrałem.
Ktoś ma latarkę UV, żeby tu poświecić?
Ja mam Ja mam, gdzie?
Tutaj, tutaj, na tych drzwiach była, ale UV.
Jezu, chłop.
Dobra, strykajcie fotę.
Nie chcę.
jest.
Nic nie widać teraz. Oj, o, zielone było. Kto tak chujowo świeci tą
Bardziej w tego, w lewo.
Co się
latarką?
W lewo.
tam dzieje?
O!
O, teraz, teraz, teraz.
O!
Nawet dwie ręce są odbite.
Dobra, są.
To ona będzie w pokoju dziecka.
Idę do was, chłopak.
Rozstawiamy się tu w przedpokoju ogólnie.
Dobra, to już ultrafiolet mi niepotrzebny, już zrobił robotę.
Wiecie, co mnie zadziwia? Że nie było jeszcze w żadnym pokoju. Piwnica, jest w piwnicy.
No nie ma nic w piwnicy.
No nie ma.
Ale dźwięk jest.
Ale ten czujnik ruchu przed chwilą coś... A nie, dobra, tam jest ten.
No tak.
No nie.
Postawiliście tam książkę?
Biblia jest w piwnicy.
No to ja postawię tutaj obok. Ale ja sam nie.
Uwaga, ważna informacja. Wy wyszliście z mieszkania, a te dwa czujniki się zapaliły przed chwilą. Naraz.
Ej, chodź tutaj ze mną, tę książkę postawię. No dobra, no.
Ja to najchętniej już bym tam nie wchodził. <laughs>
Jedziemy do domu?
Nara.
Dobre, dobre. Wrzucił książkę przez drzwi wejściowe i zadowolony.
Ej, dziewcinko, halo, halo, zapytam ci halo.
No nie ma jej tu, no. A może w szafie siedzi tylko? Halo?
Halo, halo.
Ktoś zrobił zdjęcie tej brudnej wody, tak w ogóle?
Anybody?
Chodźcie, idziemy do
Może w
Nie wiem.
piwnicy.
szafie siedzi.
Powiem tak, nie wiem, kto z was rzucił tutaj tego miśka na korytarzu, ale on teraz wygląda creepy, nie?
Idziemy do piwnicy.
<laughs> Naprawdę.
<laughs> Nie ja.
No ja go rzuciłem, ale ja go tak nie rzuciłem, mi się wydaje, że on się został przesunięty. Bo jak ja go rzuciłem, to on był przesunięty.
A my mamy Spirit Boxa?
Spirit Box jest w tym. W piwnicy, cholera. Idę po niego.
Ona tego misia ruszała, bo ten miś leżał, jak ja go tego rzucałem.
Przypomnijcie jeszcze raz, jak to się nazywa?
Nadal nie... Nie wiem, ale nadal nie mam mroźnej temperatury i to mnie bardzo zastanawia. Nigdzie nie ma tej zimnej temperatury.
Wniosek z tego taki, że to duch beztemperaturowy.
Tylko że mamy zadanie z temperaturą. Może później się aktywuje ta zimna temperatura. W living roomie coś się dzieje.
Narysowała coś w książce.
Living room.
I dźwięk mamy w nursery, czyli w pokoju dziecięcym.
I w living roomie.
Spirit albo Revenant.
Nie, ewidentnie pokój dziecięcy, mówię wam.
W takim razie chyba.
Pokój dziecięcy, tym bardziej, że tam nam się objawił ten duch.
Ona coś odpowiada przez Spirit Box.
Mi się objawił w szafie, chłopie. To obsrałem.
Czyli można zaznaczyć już. Spirit Box.
No to już mamy wszystko.
I fingerprint.
Fingerprint.
Wszystko? Ale jeszcze jedną brakuje.
Tak. No mamy tak, mamy fingerprints, to jest raz. Dwa mamy spirit boxa i trzy mamy writing, no bo na bas grało w zeszycie.
A gadała coś?
No wirus mówi, że gadała.
Tak, gadała, czyli to jest Spirit.
To jest spirit,
Znaczy
Gadała, gadała.
dobra.
Spirit, Spirit.
S.
Spirit. Tak, 40%.
No ale to się z nią pogadamy, no tak.
Na pożegnanie krucyfiksa rzucę. Albo nie, wiecie co? Wywołajmy ją i zróbmy dodatkowe zadania. Ja z krucyfiksem pójdę.
Da.
Serce mi biło jak wchodził na
Ty, to...
Dobra, panowie, to teraz robimy sobie ten zadanie specjalne, a mianowicie wszystkie fanty, które żeśmy tu rozstawili, pozbierajmy i zabierzmy do samochodu.
Oj, tak.
Ktoś jakby kołysankę śpiewał. Nucił.
Tak słyszałem.
A po co mamy to wszystko, po co nasi...
Dostaniemy wtedy premię kasiorę.
Bo będą...
Show yourself. Show yourself.
Jak ktoś jest w salonie, to weźcie kamerę z obok tego.
Ona gada here, here, tutaj, tutaj.
Twój stary tutaj jest. Dziewczynko.
Niech ona sobie gada, ale tam my i tak wiemy, o co chodzi.
Ej, denerwują ta dziewczynka, naprawdę. Kopa bym jej zasadził wtedy, jak na mnie wyskoczyła. Żyjesz?
Coś teraz nam się takie...
Ej, żyjesz? Tam była dziewczynka, tam była dziewczynka.
Czekaj.
Żyjesz?
Show yourself. Show yourself.
Gdzie ona była?
No, tutaj było.
Przy mnie tu się pokazywała przy tym spirit boxie ciągle, ale nie mogłem jej trafić.
No, no.
Pierdziele.
Show yourself.
Coś teraz nam się takie... Ty nie grasz na tym profesjonalnie, to takie nieaktywne.
Show yourself. Show yourself. Show yourself.
Weź ktoś z kamerę.
Where behind? Show yourself.
Drażnią się z duchem, nie? No dobra.
Panowie, a bierzemy klej z garażu? Bo może nam się...
Co bierzemy z garażu?
Klej!
Mamy coś, mamy tą tabliczkę Ouija.
Nie.
Ja jej nigdzie nie widziałem.
Show yourself.
Szkoda. A jak ktoś jest w salonie, weź tą kamerę, jak tam leży dalej.
Show yourself. Show yourself. Show yourself.
Przy telewizorze.
Ja na razie mam pełne ręce.
Show yourself. Drzwi zamknęła. Jest w szafie.
Jak jest w szafie?
Czy była w szafie? Show yourself.
Pierdziel. <laughs> Duch się przed nami w szafie chowa. To jest dopiero.
Wszystko już mamy.
Dobra, panowie, tak jak mówiliśmy, zbieramy cały sprzęt.
No.
Show yourself.
Ale ktoś dalej tej kamery nie wziął już.
Show yourself.
Show yourself.
Jeszcze.
Wirus, ty tak nawołujesz, jakbyś chciał się z tym duchem na randkę umówić. <laughs>
Ciekawe, co by się stało, jakbyśmy jej misia zabrali.
Ej, dobra, bo chciałbym się jeszcze z nią pobawić trochę.
Zobaczcie, czy my już wszystkie czujniki żeśmy pozabierali.
Już sprawdzam. Tu nie ma nic, no dobra, nic.
I gonna take you.
A na górze?
Zabieram ci.
A nie, dobra, to są.
Jak na górze, jak tu góry nie ma. <laughs>
Nie, nie ma.
Mam jej misia.
Sól rozteptam.
Zobacz, kogo nam zabrałem. A przecież... Chodź, patrz, ale ładny.
O, w szafie jest, w szafie jest, w szafie była, w szafie była, w szafie była, w szafie była, tam gdzie jest.
Przyda się. Oho, ho, ho, ho. Idziemy, idziemy, idziemy.
Znów w szafie była, no. Ona to jest chyba szafowiczka jakaś.
Szafiarka.
Chowaj się przed nami.
Wiecie co, to ja wejdę do szafy i tu na nią poczekam. <laughs> To będzie to. La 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 la.
O, coś gada przez chwilkę. Show yourself. Close, tak. Show yourself. Show yourself. Show yourself.
Show your fucking face.
Show yourself. Show yourself.
Close the door.
<laughs> Show yourself, yes.
<laughs> Show yourself.
<laughs>
Adult? We are adult.
Mam zdjęcie.
Ty, ale bez kitu ona nuci jakąś muzyczkę.
Kołysanka dziwna.
No jest, stała tutaj.
Pomysł, żeby jej zabierać tego.
Dobra, już chyba mamy zdjęcie, więc...
Do you want to kill us?
Dobra,
Chyba nie, bo już by nas zeżarła.
Dobra, to jak mamy zdjęcie, to zabieramy się stąd.
Tfu! Anią.
Ona mówiła...
Wirus masz zero psychiki.
Dobra, czy jakieś tam jeszcze fanty zostały?
Wyssała mnie.
Nie, wszystko zostało.
Wssała.
No to dobra, to
No to spirit był na pewno.
Mamy towarzysza.
jak mamy wszystko zabrane, to ewakuujemy się.
Towarzysza mamy.
Ale krucyfiksem ją nie postraszyliśmy.
Mamy towarzysza. To chodź, idziemy wrzucić krucyfiks.
I 10 stopni. Jeszcze 10 stopni.
Bierzcie krucyfiks.
No to jeszcze trzeba coś tu zrobić. Gdzie jest krzyż?
Dobra, no to bierzcie ten krucyfiks jeszcze.
Ja mam krzyż, ja mam krzyż.
Weź ktoś to 10 stopni, ten termometr.
Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? <laughs>
Nie ma drugiego.
Ja mam krzyż. Ja mam krzyż.
Weźcie termometr, weź termometr. Ja wezmę.
No idziemy tam na grubo. O, wyzywam ją. Nancy Thompson. Nancy Thompson. Nancy Thompson jest tu.
Ja idę.
Ja idę za świeczką.
Nancy
A ja się skitram i sprawdzę sobie urządzenie, czy działa.
Thompson, Nancy Thompson.
A, tutaj w szafie był.
Nancy, Nancy Thompson, Nancy.
Co, znowu?
Tak, w szafie.
Nancy, Nancy, Nancy Thompson.
<laughs>
Nancy.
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 Nancy!
Nancy Thompson.
Przez sy.
Nancy.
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 <laughs>
Jak to idę przeczytać.
Jezu, co to było?
Nancy, show yourself.
Ty no dupa, ta temperatura nie spada.
Co wy gadacie? Nancy przez sy.
Drzwi zamknęli.
N, A,
No Nancy.
N, A, C.
Nancy. Nancy się czyta.
No nie Nancy.
Nelson?
Nancy, chodź tu.
Nance, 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 Nance.
Nancelot. Gdzie jest Nancelot?
Nance, are you there?
O!
Chodźcie do szafy, chodźcie.
Chodźcie do szafy wszyscy. Chodźcie do szafy, może się pojawi.
Spoko.
Nancy.
Zgaś latarkę zgaś.
Nancy.
Mówię ktoś im.
Albo idź ktoś do salonu na przykład.
Zabrałem jej jeszcze króliczka.
Idź ktoś do salonu.
No, no, no i co tam, co tam?
No i ale sam musi być.
No jestem sam. O! Coś mi chuchnęło. <laughs> Teraz. Chuchasz po spiricie.
Ja chyba ją słyszałem, chyba ją słyszałem.
Ale wiecie co? Z tą Nancy to by nawet pasowało, bo w tym łóżeczku dziecięcym nad łóżeczkiem jest Nancy napisane, nie?
To jej wyrok.
A tu jeszcze jakiegoś misia? Zabawki jej zabierzemy, chodźcie.
Ja już jej zabrałem, bo w łóżeczku był króliczek.
Nie wychodzić.
A może ona chce, żeby się zabrał? No przynieś może jej.
Panowie, gramy.
Co?
Jest, jest, pokazuje się.
Ej, atakuje ich w
Tak.
Do łazienki wlazła.
środku, atakuje ich w środku. Ej, przerzuciłem wam krzyż przez drzwi. Znaczy krzyż, rzuciłem.
Oj, oj.
O nie! Ty dziewczynko nieczysta! Ty zwyrolko!
Żyjecie? Żyjecie?
Wirus ma urwanie głowy.
Weź jego i ten może.
Zbyt długo, zbyt dużo wziął, no, ten, coś. O, klos! Bierzemy jej wszystkie. We gonna take your all.
Zabieramy dziecku klocki. Ale jak mu łeb wykręciła.
Zabieramy jej wszystko, bo nam wiruska zabiła. Nie ma.
Biedny wirusek, ale patrzcie, on chciał tylko z nią porozmawiać.
Pierdziele.
Dobra, idziemy po resztę.
Źle wychowana.
Krucyfiksa mamy zaliczonego, jak coś.
Serio? Jeszcze termometr musi być zaliczony.
Dobra, panowie, tak mamy zaliczone, to zawijamy wroty. Już
Dobra.
cały sprzęt zniesiony, także jest git. No i proszę, moi drodzy, i tak to się kończy. Jak widzicie, 3 zadania zostały wykonane, tylko ten jeden nie. Za zdjęcia mamy $25, czyli razem 55 i trafiliśmy. Tak jest, to jest Spirit. Tak więc, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny odcinek, który pojawi się już niebawem. A jeżeli ten wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach, co sądzicie. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zachęcam do subskrypcji i uderzajcie w dzwon, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Moi drodzy, żegnam się z wami, trzymajcie się ciepło. Na razie, hej!
I see the ghost! Oh my god, oh god, oh god, I'm gonna die! Oh fuck me!